Pani Lenoir, stop!
Cofelio, jestem władca ciem. Daję ci moc, dzięki której naprawisz stracony czas, kradnąc go innym ludziom. W zamian za to chcę tylko, żebyś przyniosła mi Miracula Biedronki i Czarnego Kota.
Dziękuję ci za drugą szansę, władco ciem.
Pani Lenoir? O! O, Frau Nelina!
<laughs> Nie ma czasu do stracenia!
Z ostatniej chwili pojawił się nowy złoczyńca.
Ja idę sprawdzić, co z tatą.
Zajęte.
Ups, przepraszam.
Aż tak nie możesz wytrzymać?
Plak, wysuwaj pazury!
O nie! Ja skądś znam tę broszkę. Skoro mój list miłosny wywołał taką reakcję, to może lepiej, że Adrien go nie przeczytał. O nie! O! Dobrze, tutaj będzie pani bezpieczna.
Ups! Kropeczko, gra wszystko? Wszystko gra, kropeczko?
Przestań, to sprawka superzłoczyńcy!
Tak, wiem, która sprawia, że czas biegnie do tyłu.
Nie będę zanudzać szczegółami, ale myślę, że Akuma jest w jej broszce z chińskim ideogramem.
Skoro tak mówisz.
Nie tak prędko!
Znowu się spotykamy, ty nakrapiany owadzie. Wystarczy, że cię dotknę, a w mgnieniu oka przejdziesz przemianę zwrotną.
A wtedy oddasz mi jej Miraculum.
Jeszcze nie teraz. Najpierw zaprowadzi mnie do człowieka, od którego dostała te paskudne kolczyki.
Co? Ty znasz strażnika Miraculów? Zaprowadź mnie do niego!
Jasne, że znam. To Fu złamał moje serce. Ukrywa się pod fałszywym nazwiskiem już od bardzo dawna. A teraz dzięki tobie, władco ciem, zdołam go wreszcie odnaleźć i odzyskać sporo straconego czasu.
<laughs> Ach, co za przecudny zbieg okoliczności!
Czarny kocie, byłam dzisiaj u mistrza Fu. Jeśli ona mnie dotknie, to doprowadzi władcę ciem prosto do szkatułki z mirakulami.
Z przyjemnością będę twoim ochroniarzem. A ty zaraz wrócisz do momentu, zanim opętała cię Akuma. Ha! Ha!
Zwrot do nadawcy!
Hej, trochę uprzejmiej.